Do 20 levela wbijasz? Tak, tak. Będę, mówię, plan jest taki, żeby wbić 20 level czempiona. Następnie po prostu przestanę expić siebie, zacznę expić postaci na Serpenta. Bo aktualnie robiąc Serpenta, robię to na styk i mnie to irytuje, bo duża szansa jest, że jak ja pójdę na 8 postaci, będę musiał ogarniać 8 postaci na raz, to mi damage'u nie starczy. Po prostu. A robiąc broń na plus 14, damage o parę k do góry mi pójdzie, nie? To już jest coś, to już jest coś i właśnie to coś mi potrzebne jest w tym momencie. Swoją do 20 levela czempiona, to te parę dni mi zejdzie pewnie, a potem expię już postacie na level czempiona, te 3 co mi brakuje. Dziennie robiąc 5 razy, bo 5 razy jest darmowe, jest około od 30 do 40 won. Zależy, ileż kata schodzi, czy schodzi. Nawet jakbym miał otwierać, to moim zdaniem minimum 20 won za 5 razy pójście to jest dobra oferta. Nawet to jest lepsza niż Hydra, bo Hydrę robiłem cały dzień, a tu poświęcę 5 godzin pod rząd i mam fajrant, nie? Dobra, czekajcie, zrobimy jeszcze misję na najemników. Bodajże tak, wytrzymałość mi się ładuje. O, mam misję do odebrania. 3. Zaraz to odbierzemy. Nie mam miejsca chyba, nie? Chociaż zaraz sobie możemy zrobić. Mam, ile mam? 82,27. Ile zobaczmy, czy będę miał 82,28. Nie powiodło się. Nie powiodło się. No to powiem wam, gówno dostałem. A jeżeli chodzi o nagrody, uwaga. A nie mam miejsca. Super. Super. No powiem wam, jeżeli będzie czas, kiedy faktycznie dostanę jakąś nagrodę, którą będę się mógł pochwalić, to wam pokażę, ale wątpię. Marnowanie kurwa czasu i psychiki. Kiedy? W następnym tygodniu będą Simsy. O i w git, kurwa, kamień księżycowy, 2 wony do przodu. A dużo SM-ów nie wydałem. Dobra. Gituwa. Moi drodzy, chodzą głosy, że za niedługo ma być nowy serwer. Coraz więcej pogłosek dociera, więc chyba nawet będzie szybciej serwer niż aktualizacja. Nikt kurwa się tego nie spodziewał. Jeżeli będzie nowy serwer i będzie to serwer eventowy, ja idę tam, żeby nakręcić serię z handlarza, ale dosyć nietypową serię. Nie powiem wam dlaczego teraz, bo nie chcę spoilerować.
Ale tak będzie, nie? A kiedy ten serwer wyjdzie, skoro już są pogłoski, to wydaje mi się, że nawet do miesiąca. Pewnie na początku września nawet. Ile stopni? 32. Ale nie odczuwałem tego, powiem ci aż tak. Naprawdę. Nie bolało mnie żyćko. O dobra, już zdobiło mi? Czemu dalej mi ładuje wytrzymałość, jak już kurwa mam? Czemu dalej mi wytrzymałość ładuje? Co tu się odpiera? Zobaczcie. Aha, bo może mam jakąś bonusową wytrzymałość. Nie wiem jak to działa, ale to pokazuje, że mam 1700 wytrzymałości w sumie, ale a to już zapełnił. Nie wiem, kto pytał. Dzisiaj będzie ostatni stream z Tibii. W niedzielę, jak mi się uda, będzie odcinek z Tibii, a potem zobaczymy od odbioru odcinka, czy będziemy dalej grać w Tibie, czy kładziemy na to żur. I sprawdźmy, czy będę miał 5 wonów. Wątpię. Ostatnio mi dało tylko jedną na 120 muszel. A teraz mi da chuj do buzi. No niestety. Trudno! Więc w sumie zrobiłem czerwony za sam złom, nic więcej. Słabo. No ale cóż, no nie zawsze można wygrywać, nie? Jak to mówią. Dobra, to zrobiliśmy nawet trochę więcej niż czerwony. Bo jeszcze mam tak. Jadeity mam. Mam 100 bodzi na sel. No to trochę kasy, no 6 bonów mam, nie? Ale wiecie, no główny zarobek to są białe perły, kurwa, jednak, nie? Szczypie w dupie, kurwa, jak nie poleci. Dobra, więc tak, idziemy zrobić daily cory, potem pójdziemy na dungeon gildyjny, a potem porobimy wieżę Sungma. Czyli najlepszy zestaw, kurwa, topowego streamera. Ja wrzucając pierwszy odcinek z Tibii nie liczę, że drugi mi odda, jak pierwszy nie oddał, nie? No nie jestem jak Lexo, kurwa, żeby potem streamować dla dwóch osób Gothica. Ja mu to mówiłem, kurwa, se graj prywatnie Gothica, ale se nie rozp... kanału, a szczególnie jak on się zbyt utrzymuje.
Podczapik 200 IQ widzę.
Tak, zaraz zakręcę, no.
MAJST.
A, kołem miałem zakręcić, no tak. Dobra, ile stream będzie trwał? To jest oczywiście stream tylko z Metina, nie? Doliczę. Bo Tibie godzinę będzie oczywiście. Furion, ile ma się kręcić? 12. No rozumiem, wczoraj to samo miałem. Nie ma, jest jedynie... O, Furion, uuu, czyżby Tibi dzisiaj nie było? Więc dwa razy donate'a. 1 i 2, 10 minut. Następnie 10 razy dla pana Furiona. Mod 6 minut. 5 KSM. Możesz kogoś zlutować. Zbanowanie 11 minut.
18, 28, 30. 8, 15, 24. Chcesz kogoś banować czy nie? 28, 35. I możesz kogoś zbanować, jak chcesz. 35, czyli będzie 51. Żeby szamanicę zrobić na bossy, to wydam więcej niż na surek. Przestań, kur... Mówię, Alastor nie jest w moim zasięgu, dopóki klucze nie będą do zdobycia w inny sposób niż zbijanie bossa. Jeżeli szaman ma bossa na jednego skilla, to nawet jak pójdę i będę miał EQ najlepsze PvP i tak nie miałbym szans, bo jest ta skilla ten boss. Powiem wam tak, no ja jestem w stanie zarabiać dziennie 40 wonów, tylko muszę na expić 3 postacie, jeszcze level czempiona, żebym miał całe party, bo teraz mam 5 postaci na level czempiona, plus jeszcze zrobić broń na plus 14 i serpent jebany 5 razy dziennie, nie? Raczej więcej nie będę tego robił, bo psycha mi siądzie, ale mówię, ja już pokazywałem wam na odcinku, że serpenta robię, ale muszę się odpalić jak choina. Nie mam zamiaru tak robić serpenta, bo to nie ma sensu. Ja rozumiem, żeby się odpalić, nie wiem, rosy, te podstawowe rzeczy spoko, nie? Ale jak jeszcze muszę specjalnie robić odpałki na żywioł konkretny i poszczególny, to pierdolić takie coś, nie? Nie ma sensu. <laughs> Jak to jest moja gildia. Po aferze porno wszyscy odeszli i to jest moja gildia. Moja postać ma tą gildię. Nikogo tu nie ma już. Do dzisiaj nie rozumiem tej dramy. Ktoś był w wirtualnym związku, pokłócili się i rozstali się, więc gildia się rozpierdoliła i wyciekły nudesy, ale nie z tego związku, tylko innej szamanicy z tej gildii. Nie czaję bazę, kurwa, co tu się odjebało. I nie chcę wiedzieć w sumie. Ale derka wyglądała jak w wersów, nie? Powiem wam szczerze. Dosyć ładna, ale pojebana, to muszę przyznać, nie? Może tak być, no nie wiem, no mnie rozjebało to, że nudesy wyciekły, ale nie tej liderki, co była w tym wirtualnym związku, tylko innej szamanicy, ale ona była tak gruba, ta szamanica, że no wow, no nie wiem, kto by mógł do niej simpować. Taka typowa gruba laska, to się podniecała, że ma duże cyce, nie? Wiecie. No i gituba, zrobiony dungeon. Ile już mam? 3500 na każdej postaci mam. Yo.
No, mam, mrożę sobie wodę w szejku. To dosłownie, kurwa. Tu jest lód w środku. Patrzcie, udowodnię wam. Kurwa, nie da się odkręcić. Zamrażary dałem. No a tak to co powiecie, przegrywy jebane? Jak tam stary? Wchodzi wam do wan? <laughs> Ach, jebać, Metina zniszczył moją psychikę, kurwa. A w ogóle bez petów bije, nie? Czemu nikt mi nie powiedział? 400 zł równa się zmiana czasu na Tibie plus gratis. <laughs> Jak ktoś płaci, to jeb, kurwa, śmiechu. Chcesz kogoś zbanować, SF? 8 minut. 13. 20. 22. 26. 32. 36. 44, jeszcze 5 razy. 38. 51. 57. Godzina 67. Godzina 7 minut. Ariemena chcesz zbanować? Ariemen, kolejne twoje multikonto leci, kurwa. A ja tak policzyłem? Myślałem, że 8 tam było. Dobra, już dopisuję tą minutę. Kurwa. Nie ma UB? Dobra, no to przepada. Co my tu mamy? Lecimy do sobie tego levela. Nie wiem, co to jest. Ile kasy przyjechałem na wybornego Rubina? No kurwa, sprawdźmy to.
Ale robienie wybornego jest cholernie drogie. Żeby zrobić wyborny, przepierdzieliliśmy tak. 516 antyków, 78 legend, 41 mityków, 2 bez skazy, 1 przejrzysty i 1 znakomity. Są to wszystkie kamienie, które były albo kupowane, albo dostane od jakiegoś tam widza. Więc powiem wam tak szczerze, jeżeli byście to przeliczyli, nawet te 512 antyków, policzyli po 2 wony, to macie już 1000, 1032 Wony. 1032 wony. A pamiętajcie, że nigdy w życiu antyki rubinu nie były po 2 wony, tylko były 2 wony 15, chyba najtaniej, co pamiętam. Do tego legendy, które były z reguły po 7 wonów, mityki, gdzie były już w granicach 20, 21. Przejrzysty trzeba liczyć około 52.
Widzicie? Tak się kurwa zarabia i robi prawdziwe ten.
Wartość rubina teraz jest 320 won, a
No, ja bym chciał zobaczyć jego dach samochodu, jak na dziurze wskoczy na przykład.
no jakby weszedł perf, to 2000 won gdzieś. A więc po 100 łapkach w górę czas kliknąć zastosuj i niech się dzieje wola nieba.
Strasznie nieopłacalne jest fiksowanie.
Został zmieniony bonus smoczego kamienia. I co tym razem weszło? Odporność na obrażenia, obrona średnie. Ja cię pierdzielę. Matko Bosko święto. Tak blisko, a tak daleko.
No jakaś ninja by kupiła na poli, nie? Dużo ninży na poli bije. A i tak przecież wartość nie działa na poli. Patrzcie, kurwa. I to jest niby uczciwie zrobione. Ty, Niemiec, weź to przetłumacz, co on pierdoli, dobre? Skąd on to ma? Bo jak powie, że widzowie dali, to chuj, nie? Handel z botami nie ma bana.
Kriegt. Das mal so als Idee von mir.
Bo to chyba hydra to jest.
Was stellt ihr euch vor? Schreibt's in die Kommentare, würde mich einfach mal interessieren. Das Ziel ist erreicht.
Patrzcie, kurwa!
Wir haben
Widzieliście to? <laughs> Jak to nie jest za pomocą bota, to ja jestem, kurwa, Pocahontas. No nie wierzę.
die 10.000 OK-Truhen, mittlerweile sogar schon 11.000, 11.000, was ist los mit mir? 11.000 OK-Truhen erreicht. Ich bin auch bei fast 2.000 goldene, 100 Stück habe ich auf einem anderen Char hier noch liegen. Ebenfalls habe ich noch ein 200 Stack auf einem anderen Char liegen. So gesehen sind wir bei 11.200.
Ale to nie chodzi... Nie, ty nie rozumiesz problemu. Wydopienie talii to ja wiem, że to jest łatwe. Tu chodzi bardziej o to, że oni to klikają. Ja klikałem ostatnio na streamie 8 godzin. 8 godzin klikałem i miałem 200 srebrnych skrzyń. I mój mózg już tak. Jak to widziałem. Czyli, a już nawet nie mówię o złotych, kurwa. No nie mówię o złotych, ile godzin trzeba, żeby tyle zdobyć, nie? Więc no wow. Po prostu.
Się razem świetnie bawić na nim. To nie będzie seria stricte od zera, ponieważ przerzuciłem sobie 2 miliony, 2,5, jak możecie zauważyć.
To nie będzie seria od zera, przerzuciłem sobie 2,5 miliony. <laughs> No ja kurwa w to nie wierzę. 2,5 miliony yangów, kurwa. Chyba w mieście ktoś mu to dał.
Dobra, przydałoby się dropnąć w końcu medal konny.
Co ty odpierdalasz z tym domkiem? Szczurze lądowy, co ty robisz z tym domkiem? Że ja ci nie kupiłem domek z drewna. Wziął, przyszedł z tym domkiem do mnie i sobie u góry śpi. No i co?
Zobaczymy, co z niej poleci. 20
Ja nie wiem, że są ludzie, że tak faktycznie grają. Ja jestem godny podziwu. Jest tyle gier, ale ktoś zdecydował o Metinie bez item shopa, żeby tak grać. Nawet on nie ma rękawicy złodzieja, z tego co widzę.
dzikich łuczników w przeciągu pół godzinki.
On nie ma nic. Nawet hasła do magazynu nie zmienił.
Więc co?
Chyba że to uciął. Nie, na pewno nie mógł. Nie, czekajcie. Jaki jest odstęp do minimapy? Nie, nie uciął tego.
Ja zabieram się za ich zbijanie i widzimy się
Nie ma nic, kurwa. Nawet nie ma za hasło do magazynu. No bo miksy nie oddają niebieskie. Ani razu. Pierwszy 5%, no na pewno. Powiem wam, ani razu wartości ataku nie widziałem w tych butach. Nie wiem, da się wymiksować? Ale dziwne, no bo tu mam wartość ataku, ale tu nie wiem. Piąty bonus 5, 20%. 2% na strzały? 10%. Ta! Spoko. Może być. Nie wiem, czy to sen. <clears throat> No. A wy wiecie? Bo ja nie wiem. To mi z tej miłości. 13% i level. I oprócz tego jeszcze jeden level. I już więcej nie tykam. Nie wiem, czy to prawda, nie wiem, czy to sen.